No dobra, ten jeden ostatni raz. Jestem... A nie, chwila, to nie o tej produkcji dzisiaj pogadamy. Niby Morales w obydwu jest głównym bohaterem, ale wiecie, jak jest. Bo dzisiaj skupimy się na przygodach Spidermana z sąsiedztwa z Harlemu. SpiderMan z 2018 roku to świetna gra, przy której bawiłem się dobre kilkadziesiąt godzin. Ba, nawet zdobyłem platynę na PS4. Założę się, że większość z Was po przejściu pierwszej odsłony Spidermana na PS4 i ograniu trzech dodatków miała lekki niedosyt. Gdy dowiedziałem się, że na świat wyjdzie spin-off z Milesem Moralesem w roli głównej, banan nie schodził mi z twarzy przez pierwsze kilka dni. SpiderMan Miles Morales jest dziełem przełomu generacji, bo dostaniemy go i na PlayStation 5 oraz na swojego poprzednika PlayStation 4. Ja osobiście ogrywałem dziecko Sony na PlayStation 4 Pro i byłem bardzo zaskoczony. Nie tylko świetną mechaniką, ale również kilkoma innymi rzeczami. Wiadomo, znalazło się kilka minusów, ale do tego jeszcze dojdziemy. Dzisiejszy odcinek będzie trochę nietypowy, bo pogadamy sobie o Spider-Manie tak, jakby to była recenzja. Chociaż w sumie można to nazwać recenzją. Na wstępie powiem, że jestem osobą, która jak już zakocha się w grze, to trudno znaleźć jej jakieś wady. A i uwaga, bo w dzisiejszym materiale pojawi się sporo spoilerów, dlatego lepiej uważać. Przed startem przypomnę o subskrypcji oraz lajku, bo to dzięki Wam nasz kanał tak dobrze się rozwija. Dobra, bez zbędnego gadania, pora przejść do meritum odcinka, także przekazałem Wam wszystko. No to co? Zaczynamy! No dobra, jako pierwsze obgadamy historię Milesa Moralesa. Generalnie to Morales jest zupełnie nowym i innym Spider-Manem. Postać, która była wykreowana już od 2011 roku w komiksach, nie przyjęła się ciepło. No bo jak to drugi SpiderMan? Całą sytuację uratował niesamowity film animowany SpiderMan Into the Spider-Verse, który, nie ukrywajmy, dał Milesowi sporą grupę fanów. Morales pojawił się w pierwszej odsłonie Pajęczaka, lecz jednak jeszcze nie miał swoich mocy. W kilku fragmentach gierki mogliśmy nawet nim pokierować. Co prawda miał on styczność już wtedy z Rhino, ale nie wiedział, jak mu dokopie w kolejnej części o Spider-Manie. Wracając do tematu przewodniego. Cała akcja gry toczy się mniej więcej rok po wydarzeniach podstawki Spidermana w okresie świąt Bożego Narodzenia. Podczas gdy Miles uczy się pod okiem Petera Parkera i jest wzorowym uczniem, bo w sumie jedynym, jego mentor opuszcza go, bo jedzie na wakacje. Wyjeżdża on razem ze swoją dziewczyną MJ do Symkarii, czyli domu Silver Sable. No i ostatecznie Miles staje się jedynym Spider-Manem w mieście. No dobra, tak jeszcze krótko podsumowywując fabułę, jest bardzo ciekawa oraz wciągająca. Co prawda krótka. No wiecie, jest tam Roxxon, Underground, Nuform, ale nie chcę wam mówić co i jak, bo naprawdę warto w tą produkcję zagrać. Po obejrzeniu Spider-Man Uniwersum niektóre zwroty akcji były do domyślenia się. Nie zmienia to jednak faktu, że produkcja jest dobrze zrobiona i jak to w grach, końcówka potrafi wzruszyć. Niestety w tym materiale nie mogę wam nic powiedzieć o 60 fps-ach w Spider-Manie Miles Morales, bo moje PlayStation 4 Pro nie obsługuje tyle klatek na sekundę. Ale za to opowiem wam, do czego mógłbym przyczepić się w nowym dziele. Elementów jest kilka, ale zacznijmy od chyba najbardziej charakterystycznego.
Przynajmniej według mnie. Pierwszy taki problem był już widoczny w podstawowej wersji o Człowieku Pająku. Uliczne walki, podczas gdy na mapie wyświetla się nam czerwony wykrzyknik, są dynamiczne, a skakanie między przeciwnikami nigdy się nie nudzi. A jak to jest ze starciem z jakimś bossem? No, tutaj akurat nie jest tak kolorowo. Potyczka na początku rozgrywki z Rhino była bardzo schematyczna. Uderzenie jadu, 4 ciosy, odskok, kilka uników i powtórka. Jeśli już ogarniemy cały schemat, to wystarczy zamknąć oczy i przykładowo w ciemno klikać unik, unik, unik oraz przykładowo atak. Tutaj akurat minus, bo twórcy nie wyciągnęli lekcji z ostatniego dzieła. Niby takich walk w całej grze nie ma zbyt wiele, bo przejście głównego wątku i kilku misji pobocznych zajęło dużej liczbie osób około 10 godzin. Jak to było w moim przypadku? Jako że od dziecka uwielbiam wszystko, gdzie znajduje się słowo SpiderMan, to grzechem byłoby nie pobawienie się nowymi możliwościami w grze SpiderMan Miles Morales. Ostatecznie skończyłem wszystko w około 17 godzin. Następną rzeczą, która delikatnie boli w oczy, jest praca kamery. Powiedziałem delikatnie, bo przez większość czasu w grze działa oraz wygląda bardzo dobrze. Jako że w Moralesie walkę urozmaicono o krótkie cutscenki, podczas użycia mocniejszych ciosów kamera zaczyna skakać, latać, po prostu robi co chce. Zamiast epickiego ujęcia dostajemy widok z wnętrza tekstury bądź podłogi. Trwa to zwykle ułamek sekundy, ale psuje to mocarność scenki. No dobra, to o schematyczności i kamerze było. Teraz pora na cenę. Tutaj za dużo się nie będę rozgadywał, tylko po prostu wspomnę, że jest to kiepski stosunek ceny do zawartości. Oczywiście nie żałuję wydanych 250 zł, bo grało mi się bardzo przyjemnie i jeśli chodzi o Spidermana, to byłem w stanie tyle wydać. Chodzi mi generalnie o to, że jeśli ktoś nie jest fanatykiem Człowieka Pająka, to dla niego ta cena jest wyolbrzymiona. Wiadomo, gry na nową generację będą droższe, ale jednak Miles Morales wyszedł także na PS4 i mogli tę cenę leciutko obniżyć. Cena ta sama, a zawartość jednak sporo mniejsza. Owszem, tutaj jest pewien myk, bo za taką cenę nie dość, że mamy grę na PS4, to dodatkowo na Next Gena. Ale po co komu taki myk, skoro w najbliższym okresie nie zamierza kupić Playaka 5? No dobra, to możemy pogadać teraz o dubbingu. Prawdę mówiąc, Sony zawsze robiło przynajmniej według mnie dobrą robotę w tej kwestii, bo jest on porządny i niczym się nie różni od tego ze Spidermana. Z tego co widziałem w internecie, spora liczba osób miała tak, że w jakimś zdaniu ktoś powiedział słowo po angielsku, a jak nie słowo, to po prostu całe zdanie. Ja tak nie miałem i możliwe, że to wynikało po prostu z mojego farta. Mateusz Narloch dał z siebie wszystko i to właśnie było słychać. Nie mówmy nic już o tych leciutko cringe'owych żartach, bo to zepsuło moją opinię pod pewnym kątem. W pierwszej odsłonie dzieła o Spider-Manie Milesa dubbingował Benjamin Lewandowski. Kojarzyć go możecie w sumie z Shazama oraz z Ben 10 Omniverse, gdzie dubbingował on głównych bohaterów. No, czyli Billy'ego i Bena. W każdym razie, w pierwszej części niezbyt podpadł mi do gustu i liczyłem, że w kolejnych zostanie podmieniony.
Tak też się stało, no i z tego co widać Mateusz Narloch zostanie z nami już jako Miles, nie tylko w grach, ale również w filmach. No dobra, rozgrywka. Nie ukrywając, jest to w dużej mierze SpiderMan z 2018 roku. Na szczęście Insomniac Games nie poszedł po prostej linii oporu i Miles Morales to nie jest ten sam model postaci co Peter Parker, bo jest niższy i bardziej kościowaty, cokolwiek to znaczy. Twórcy dali Milesowi całkiem nowy asortyment ruchów oraz animacji. Na mnie wrażenie zrobiło wszystko w jego poruszaniu. Przykładowo buja się on na sieci z wielkim luzem, tak samo jest przy opadaniu. Co by tu powiedzieć? Wygląda to naprawdę niesamowicie. W podstawowej produkcji poruszanie się po sieci było moją ulubioną czynnością i kiedy musiałem dostać się na drugi koniec mapy, wcale nie używałem szybkiej podróży. Bujałem się. A teraz? Jeszcze bardziej mi się to podoba. Jako że Miles jest młodszy o dobre kilka lat od Petera, to jego ruchy są bardzo wychillowane oraz wariackie. Nasz nowy SpiderMan z sąsiedztwa dodatkowo ma zestaw nowych umiejętności i gadżetów. W przypadku Petera mieliśmy tylko moc kostiumu oraz gadżety, a tutaj mamy kamuflaż, który jest bardzo pomocny podczas cichych akcji oraz bioelektryczny jad, przy którym mamy kilka kombinacji uderzenia. Jeśli chodzi zaś o mapę, to praktycznie nic się nie zmieniło w porównaniu z podstawką. Oczywiście praktycznie, bo nie zapomnijmy o pomniku Stana Lee, przy którym tak by the way jest osiągnięcie do zdobycia. Jak już wspomniałem, cały Nowy Jork okryty jest śniegiem oraz wygląda to nieziemsko, kiedy dodatkowo znajdują się wszędzie ozdoby świąteczne. Od samego początku gry mamy dostęp do całej mapy. Dopiero później przychodzą nam poboczniaki, które moim zdaniem robi się tak samo ciekawe jak w wersji z 2018 roku. No właśnie, co do pobocznych misji jest ich dość sporo, ale większość z nich to niszczenie baz, czy to Undergroundu bądź Roxxon. Nie zabraknie także misji od naszego wujasa albo pamiątek z gimnazjum lub podstawówki. No i teraz przychodzi pytanie, czy opłaca się kupić SpiderMan Miles Morales? Tak, a zarazem nie. Już tłumaczę dlaczego. Jest to nowa oraz bardzo ładnie wyglądająca produkcja. Co prawda jest podobna do pierwowzoru, ale została wzbogacona o kilka unikalnych elementów, takich jak na przykład kamuflaż Milesa. Wersja PlayStation 4, na której grałem, była świetna pod względem wizualnym i działała wyśmienicie. Co prawda nie miałem okazji popykać na PlayStation 5 w to dzieło i dostrzec tych pięknych 60 fps i ray tracingu, ale sądzę, że to kwestia kilku miesięcy, zanim zdobędę nową konsolę. Jeżeli jesteś osobą, której podobał się SpiderMan z 2018 roku, to jest to obowiązkowe dzieło. No ale jak już mówiłem, kiepsko wycenione. Jeżeli natomiast nie śpieszno Ci do gier ze Spider-Manem albo w ogóle do nowej generacji, wstrzymaj się, może akurat będzie jakaś fajna promocja na tą grę. No i to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, ja z chęcią na nie odpowiem. Dzięki za oglądanie, ja się zwijam, serwus!